Dzień dobry, dzisiaj porozmawiamy o unikalnej kategorii węglowodanów, które pełnią w naszym organizmie wyjątkową rolę. Mimo że technicznie są one węglowodanami, nie są one trawione, co ciekawe, przez układ pokarmowy i dostarczają niewiele lub praktycznie 0 kilokalorii. Co więcej, te substancje odgrywają kluczową rolę w wsparciu naszego zdrowia układu pokarmowego i bardzo mocno działają na naszą odporność, a także mogą zmniejszyć ryzyko chorób serca. Oczywiście mowa tutaj o błonniku. Ostatnie miesiące przyniosły nam prawdziwy wysyp badań i odkryć, które rzucają nowe światło na ten skromny składnik naszej diety. Przyjrzymy się dzisiaj dwóm głównym błonnikom, mianowicie błonnikowi rozpuszczalnemu i nierozpuszczalnemu. Z ciekawostek naukowcy zauważyli, że błonnik pokarmowy, który znajduje się w wielu produktach spożywczych, ma wpływ na poprawę nastroju i zmniejszenie objawów depresji. To też przeanalizujemy, bo to jest mega ciekawy temat. Warto tutaj wspomnieć, że błonnik pomaga w rozwoju dobrych bakterii w naszych jelitach, co nazywamy mikroflorą jelitową, i te bakterie jelitowe mogą wpływać na działanie naszych genów w sposób, który zwiększa produkcję pewnych substancji chemicznych w naszym mózgu, zwanych neuroprzekaźnikami. Neuroprzekaźniki te są ważne dla regulacji nastroju i samopoczucia. Dzięki temu spożywanie błonnika może pomóc w zmniejszeniu stanów zapalnych w organizmie i potencjalnie zmniejszyć częstotliwość i intensywność epizodów depresyjnych. Badania pokazały, że jest interesująca zależność, tutaj głównie chodzi o szczepy probiotyczne Bifidobacterium i Lactobacillusy, w procesie produkcji neuroprzekaźników takich jak GABA, czyli kwas gamma-aminomasłowy i serotonina. Te neuroprzekaźniki to substancje chemiczne, które umożliwiają komunikację między komórkami nerwowymi. Dwa z nich, GABA i serotonina, odgrywają kluczową rolę w komunikacji w naszym mózgu. Przykładowo GABA jest głównym neuroprzekaźnikiem hamującym w naszym układzie nerwowym. Reguluje on wiele funkcji psychicznych, m.in. lęk, nastrój, sen czy sprawność poznawczą. Wydaje się, że szczepy Bifidobacterium i Lactobacillus mogą pomóc w produkcji tego neuroprzekaźnika, co może mieć pozytywny wpływ na funkcję naszego mózgu. Na gruncie tych informacji istotnym procesem biologicznym, do którego mogą przyczynić się te szczepy bakteryjne, jest produkcja neuroprzekaźników kluczowych dla funkcji naszego mózgu. Możliwości wpływu na produkcję neuroprzekaźników pokazuje, jak ważna jest równowaga mikrobioty jelitowej dla zdrowia psychicznego, co stawia probiotyki w centrum zainteresowania badań dotyczących nastroju i naszych zachowań. W dalszej części przeanalizujemy również, czy błonnik może być stosowany jako uzupełnienie żywienia w kontekście leczenia problemów trawiennych i wspierania zdrowia naszych jelit. Poruszymy również temat jego działania regulującego poziom cukru we krwi, jak to może wpłynąć pozytywnie dla osób, które mają problemy z glikemią lub są w grupie ryzyka cukrzycy typu drugiego. I także przeanalizujemy, jakie interakcje z lekami mogą się pojawić, bo pamiętajmy, błonnik jest substancją biologicznie aktywną I również coraz więcej badań pokazuje, że osoby, które biorą niektóre leki, muszą zwracać uwagę na jego ilość w diecie. Na koniec poruszymy również kwestię, jak unikać pułapki przesadzania z węglowodanami w czasach, gdy zalecenia dietetyczne mogą być zniekształcone przez powiązania z przemysłem rolnym. Dowiemy się również, jak dieta niskowęglowodanowa może dostarczyć nam odpowiedniej ilości błonnika dostosowanego do naszych indywidualnych potrzeb. Aby zbudować Wam szerszy obraz, gdzie w ogóle znajduje się ten błonnik, kilka przykładów. Tutaj głównie chodzi o błonnik rozpuszczalny, czyli to jest owies, nasiona chia, siemię lniane, fasola, jabłko, gruszka. Jeżeli chodzi o błonnik nierozpuszczalny, to są pełnoziarniste produkty zbożowe, takie jak brązowy ryż, makarony pełnoziarniste, chociaż z tym bym uważał, warzywa jak brokuły czy brukselki, no i tutaj skórki owoców, głównie gruszka, jabłko, orzechy jak migdały, orzechy włoskie, czy nasiona sezamu, czy nasiona słonecznika. No i pierwsze podstawowe pytanie, co stanie się z Twoim ciałem po zjedzeniu błonnika? Tutaj głównie porozmawiamy o trawieniu i jelitach. Błonnik jest fermentowany przez bakterie jelitowe, co prowadzi do produkcji korzystnych metabolitów takich jak krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, tutaj głównie SCFA. Te związki są ważne dla zdrowia jelit, mogą zapobiegać różnym chorobom metabolicznym, takim jak otyłość czy cukrzyca typu drugiego. Badania wykazały, że interwencje związane z błonnikiem pokarmowym w diecie prowadzą do zwiększenia obfitości szczepów Bifidobacterium i Lactobacillusów. Może kilka słów na temat Bifidobacterium i Lactobacillusów. To nie tylko zwykłe bakterie, ale prawdziwi superbohaterowie świata probiotyków. Ci mikroskopijni pomocnicy dbają o nasz układ pokarmowy, utrzymując równowagę w jelitach i wspierając trawienie. Są jak tarcza ochronna dla naszego układu odpornościowego, zwiększają produkcję przeciwciał i odpierają złośliwych najeźdźców, czyli patogeny. Ale to jeszcze nie wszystko, bo potrafią także produkować witaminy i nawet mogą mieć wpływ na nasze samopoczucie psychiczne i kontrolę wagi. Te drobne, ale potężne mikroorganizmy to prawdziwi strażnicy naszego zdrowia i co ciekawe, najlepszy pokarm do rozwoju tych bakterii to ten bogaty w błonnik. Warto wspomnieć, że różne rodzaje błonnika, jak fruktany i galaktooligosacharydy, miały większy wpływ na bakterie niż inne rodzaje błonnika. Fruktany są obecne w produktach takich jak cebula, czosnek, szparagi, podczas gdy galaktooligosacharydy znajdują się m.in. w roślinach strączkowych, takich jak soczewica, ciecierzyca i różne rodzaje fasoli. Oba rodzaje węglowodanów należą do tak zwanych FODMAPsów, co oznacza, że mogą one powodować trudności w trawieniu u niektórych osób, szczególnie tych cierpiących na zespół jelita drażliwego. Warto pamiętać, że reakcja na składniki może być indywidualna, a ich zawartość w produktach może różnić się w zależności od sposobu przygotowania i przetwarzania. Rozpuszczalny błonnik ma zdolność do modulowania składu i funkcji mikrobioty jelitowej, co może mieć dalekosiężne skutki dla zdrowia naszych jelit i ogólnego stanu zdrowia. W dalszej części przedstawię, co to są za produkty. Badanie to zostało przeprowadzone głównie na dorosłych ludziach, często w ramach kontrolowanych prób klinicznych. W przeglądzie systematycznym i metaanalizie włączono 64 badania z udziałem ponad 2000 uczestników, oceniając efekty interwencji błonnika pokarmowego na skład naszej mikrobioty jelitowej u zdrowych osób. Podsumowując, błonnik pokarmowy odgrywa znaczącą rolę w utrzymaniu zdrowia naszych jelit, zarówno poprzez bezpośredni wpływ na mikrobiotę jelitową, jak i poprzez produkcję metabolitów korzystnych dla naszego organizmu. Badania te dostarczają ważnych dowodów na poparcie roli błonnika w diecie człowieka w kontekście prewencji i leczenia schorzeń przewodu pokarmowego. I teraz ciekawy temat, dlaczego błonnik pomaga schudnąć? Błonnik jest szeroko badany pod kątem jego wpływu na kontrolę wagi i uczucie sytości. Kluczowe mechanizmy, dzięki którym błonnik może przyczynić się do zarządzania wagą ciała, obejmują przede wszystkim regulację uczucia sytości. I aby łatwiej zrozumieć, jak błonnik reguluje głód i przedłuża uczucie sytości, można to porównać do działania gąbki w wodzie. Gdy gąbka jest sucha, jest mała i sztywna, jednak gdy zanurzymy ją w wodzie, wchłania płyny i rośnie w rozmiarach, stając się większa i cięższa. Podobnie błonnik w żołądku i jelitach wchłania wodę i pęcznieje, co spowalnia opróżnianie żołądka i sprawia, że czujemy się dłużej syto. Znalazłem również badania, które pokazują, że błonnik wpływa na uwalnianie różnych hormonów w jelitach, takich jak cholecystokinina, czy GLP-1, czy peptyd YY, które działają jak sygnały wysyłające do mózgu informacje, że jesteśmy już syci. To można porównać do powiadomień na Twoim telefonie o przekroczeniu limitu godzin, jakie możesz spędzić na YouTubie czy Facebooku. Podobnie te hormony informują mózg, że przyjęliśmy wystarczającą ilość pożywienia, co pomaga kontrolować nasz apetyt. W ten sposób błonnik działa na kilka sposobów, aby pomóc nam się poczuć bardziej sytym na dłużej. Podobnie jak gąbka wchłaniająca wodę i system komunikacji wysyła sygnały o stanie nasycenia. Również warto wspomnieć o badaniach dotyczących wpływu błonnika na mikrobiotę jelitową. Tutaj błonnik, zwłaszcza jego rodzaj, który jest fermentowalny, ma bardzo ważną rolę w procesie tworzenia krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych. Te kwasy aktywują specjalne komórki w jelitach zwane komórkami enteroendokrynnymi, które zaczynają produkować hormony GLP-1 i peptyd YY, Te hormony mają wpływ na regulację apetytu, dodatkowo zmiany w składzie mikrobioty jelitowej mogą wpływać na kontrolę masy ciała oraz uczucie głodu. W skrócie istnieją dowody z badań, że jedzenie więcej błonnika może pomóc w zredukowaniu kilokalorii, które spożywamy w ciągu dnia i obniżyć ogólną naszą wagę. Przeprowadzone badania, w których ludzie byli losowo przydzielani do różnych diet, pokazała, że ci, którzy jedli więcej błonnika, czuli się bardziej syci i mieli mniejszy głód. Co więcej, długoterminowe badania na większych grupach ludzi potwierdzają, że błonnik może pomóc w utracie wagi, choć ta utrata była czasami minimalna, ale jednak. Teraz przeanalizujemy sobie temat chorób przewlekłych, bo zgłębiając temat błonnika napotkamy na kolejny fascynujący rozdział. Chodzi o jego wpływ na zapobieganie chorób przewlekłych. Obecnie medycyna patrzy na błonnik nie tylko jak na pomocnika trawienia, ale jako potencjalnego strażnika przed chorobami przewlekłymi. Teraz przeanalizujemy sobie cukrzycę typu drugiego w kontekście błonnika, bo błonnik pokazuje swoje nieocenione właściwości właśnie w tej materii. Działa jak subtelny regulator wpływający na sposób, w jaki nasze ciało zarządza cukrem. Spowalnia przyswajanie glukozy. Błonnik sprawia, że poziom cukru we krwi wzrasta wolniej po posiłku. Jest to niezwykle ważne, gdyż pozwala uniknąć gwałtownych skoków cukru, które są, jak wiadomo, szkodliwe i tutaj szczególnie dla osób zagrożonych cukrzycą typu drugiego. Warto tutaj przytoczyć metaanalizę opublikowane w prestiżowym czasopiśmie i tutaj wykazano, że znaczące korzyści płynące z suplementacji błonnika w diecie u osób z cukrzycą typu drugiego. Tutaj nie tylko obniżono poziom glukozy na czczo, ale również zmniejszono poziom hemoglobiny glikowanej, czyli to jest ten obraz trzymiesięczny. I to są kluczowe wskaźniki, które mają bezpośredni wpływ na efektywną kontrolę cukrzycy. I tutaj w praktyce jedzenie błonnika w przedziale między 15 a 35 gramów może stanowić rozsądny cel dla dorosłych osób z cukrzycą typu drugiego. Tutaj produkty bogate w błonnik, takie jak owoce, warzywa, pełne ziarna czy nasiona, są łatwo dostępne i mogą być bez trudu włączone do codziennej diety. I to oznacza, że włączając do swojego jadłospisu więcej pełnoziarnistego pieczywa, płatków owsianych, roślin strączkowych, orzechów, świeżych warzyw czy owoców, możemy zmniejszyć ryzyko cukrzycy typu drugiego. I tu zobaczcie, jaki jest paradoks. Niby to są węglowodany, ale błonnik powoduje, że długofalowo, jedząc niewielkie ilości tego typu produktów, poprawiamy wrażliwość insulinową i wycofujemy nawet produktami węglowodanowymi Stosowanymi w ramach odpowiedniej ilości węglowodanu, bo to też będę o tym potem mówić. I tutaj też to jest podobnie w przypadku chorób serca. Błonnik jawi się jako tarcza ochronna, działając na kilka frontów. Tutaj przede wszystkim obniżając poziom złego cholesterolu, regulując ciśnienie krwi, a nawet poprawiając profil zapalny. Tu błonnik wydaje się być skutecznym sojusznikiem w walce z chorobami sercowo-naczyniowymi i to sobie zapamiętajmy. Co ciekawe, to działanie zmniejsza ryzyko arteriosklerozy, czyli twardnienia i sztywnienia naszych tętnic, które mogą prowadzić do zawału serca czy udaru mózgu. I w kontekście zdrowia sercowo-naczyniowego błonnik rozpuszczalny jawił się jako tajny agent, mający nieocenione znaczenie w obniżaniu poziomu cholesterolu LDL, czyli zwanego tego złym cholesterolem. Jak ten skromny składnik naszej diety radzi sobie z tymi zadaniami, może wydawać się mało oczywiste, ale jest niezwykle skuteczne i to potwierdzają badania, to jest niezaprzeczalne. Wyobraźmy sobie wątrobę jako fabrykę, która wykorzystuje cholesterol do produkcji kwasów żółciowych. Te kwasy mają kluczowe znaczenie w trawieniu i wchłanianiu tłuszczów. I wchodzący w grę błonnik rozpuszczalny obecny w takich produktach jak owies, jabłka czy fasola działa jak sprytny złodziej i wiąże się z kwasami żółciowymi w jelitach i wykrada je z organizmu. Skutek tego działania jest zaskakujący, bo nasza wątroba, zauważając brak kwasów żółciowych, musi wytworzyć zapasy cholesterolu z krwi, by wyprodukować nowe kwasy. To prowadzi z kolei do obniżenia poziomu cholesterolu LDL. Innymi słowy, błonnik rozpuszczalny przyczynia się do wykradania cholesterolu z krwiobiegu, zmuszając organizm do zużycia zasobów cholesterolu. I teraz kilka słów na temat raka. Tutaj zgłębiając się w świat naukowych odkryć, napotkałem na fascynującą rolę błonnika jako potencjalnego wojownika przeciwko niektórym rodzajom raka, w szczególności raka jelita grubego. Możliwości błonnika w tej dziedzinie są zarówno subtelne, jak i znaczące. Badania wykazały, że dieta bogata w błonnik jest związana z niższym ryzykiem rozwoju raka jelita grubego. Tutaj mechanizmy te mogą obejmować związek wpływu błonnika na naszą mikrobiotę jelitową. Przede wszystkim błonnik stymuluje wzrost korzystnych bakterii, które z kolei mogą ograniczyć rozwój szkodliwych mikroorganizmów i zmniejszyć czas kontaktu potencjalnie kancerogennych substancji ze światłem naszego jelita. I tutaj fermentacja błonnika przez bakterie jelitowe prowadzi do produkcji krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, tych wcześniej omówionych SCFA, które odgrywają kluczową rolę w zdrowiu naszych jelit. Ten związek nie tylko wspiera barierę jelitową, ale może działać ochronnie i hamująco na rozwój komórek nowotworowych i promować śmierć tych komórek, co zmniejsza ryzyko raka jelita grubego. Innym ważnym aspektem jest zdolność błonnika do przyspieszania pasażu jelitowego, co zmniejsza czas, przez jaki szkodliwe substancje pozostają w kontakcie ze ścianami jelit. To z kolei może zmniejszyć ryzyko uszkodzeń i mutacji w komórkach jelitowych, które mogą prowadzić do rozwoju nowotworu. Kolejny aspekt to jest regulacja poziomu cukru we krwi. Kiedy mówimy o cukrzycy typu drugiego, ważne jest, aby pamiętać o krzywej cukrowej. Po spożyciu posiłku poziom cukru we krwi wzrasta, a następnie stopniowo spada. Tu właśnie wkracza błonnik. Dzięki swojej zdolności do spowalniania trawienia węglowodanów, błonnik pomaga w kontrolowaniu tego wzrostu. Oznacza to, że poziom cukru we krwi wzrasta powoli i równomiernie, a nie gwałtownie, co jest korzystne dla naszej cukrzycy. Przyjmowanie posiłków bogatych w błonnik sprawia, że poziom cukru we krwi podnosi się powoli, co umożliwia lepszą kontrolę tzw. glikemii. To ważne nie tylko dla osób z cukrzycą typu drugiego, ale również dla tych, którzy chcą zapobiegać tej chorobie i warto zaznaczyć, że błonnik może pomóc zarówno cukrzycy typu drugiego, jak i pierwszej, w jedynce. Tu nie chodzi o to, że wyleczymy jedynkę, ale pomaga kontrolować tą glikemię. I tutaj teraz przeanalizujemy zdrowie psychiczne i mikrobiotę jelitową, bo ostatnie badania rysują obraz, w którym mikrobiota jelitowa, czyli bogaty świat mikroorganizmów żyjących w naszych jelitach, odgrywa zasadniczą rolę nie tylko w trawieniu, ale i w naszym samopoczuciu i kontrolowaniu psychiki. W tym fascynującym związku błonnik pokazuje swoją kolejną nieocenioną wartość tak naprawdę, bo okazuje się, że jest on nie tylko sprzymierzeńcem naszego układu trawiennego, ale również kluczowym elementem w modulowaniu składu i działania mikrobioty jelitowej. Jego spożywanie wspiera rozwój dobrych bakterii jelitowych, które, jak dowodzą badania, mogą mieć znaczący wpływ na nasze zdrowie psychiczne. Zastanawiając się nad tą relacją, warto podkreślić, że równowaga mikrobioty jelitowej wpływa na produkcję i regulację wielu substancji chemicznych w mózgu, w tym odpowiedzialnych za nasze samopoczucie. Będę to cały czas podkreślał, bo dobre bakterie jelitowe odżywiają się błonnikiem i mogą pomóc w produkcji właśnie tych neuroprzekaźników, jak serotonina czy wcześniej wspomniana dopamina. I teraz zapobieganie stanom zapalnym. Nie jest tajemnicą, że stan zapalny leży u podstaw wielu chorób przewlekłych, a tutaj błonnik, działając bezpośrednio przez mikrobiotę jelitową, może wpływać na system immunologiczny, zmniejszając stan zapalny w naszym ciele. Tutaj fermentacja błonnika przez dobre bakterie jelitowe prowadzi do produkcji krótkołańcuchowych kwasów tłuszczowych, które pełnią funkcję Regulującą w naszym organizmie odpowiedź immunologiczną i odpowiedź zapalną. Obniżenie poziomu zapalnego w organizmie ma fundamentalne znaczenie nie tylko dla zdrowia naszych jelit, ale również dla ogólnego stanu zdrowia. Tutaj regulacja stanów zapalnych może mieć pozytywny wpływ na zapobieganie chorobom takim jak cukrzyca typu drugiego, choroby serca, a nawet niektóre rodzaje raka, jak wcześniej omówiony rak jelita grubego. I tutaj w ten sposób regularne spożywanie błonnika może być ważnym elementem strategii zapobiegania tym poważnym schorzeniom. W dzisiejszym świecie, gdzie dieta bogata w błonnik staje się coraz bardziej popularna, istotne jest, abyśmy zrozumieli jej wpływ na leki, które przyjmujemy. To trochę jak taniec, błonnik i leki razem wchodzą w interakcje, które mogą zmieniać ich rytm i efektywność. Niektóre leki, takie jak te działające na układ nerwowy, np. lit czy antydepresanty trójpierścieniowe, mogą być mniej efektywne, gdy w tańcu uczestniczy właśnie błonnik. Z kolei w przypadku leków obniżających poziom lipidów błonnik może okazać się pomocnym bohaterem, zwiększając ich efektywność. Podobnie jest z lekami na hiperglikemię. Tutaj błonnik może wpływać na tempo i sposób, w jaki te leki wchłaniają się i działają. Kiedy przychodzi do leków na układ sercowo-naczyniowy, błonnik może trochę przeszkadzać, obniżając wchłanianie takich leków jak digoksyna. W przypadku hormonów jak lewotyroksyna, błonnik może zmniejszać ich dostępność w organizmie. Nawet antybiotyki i leki chemioterapeutyczne mogą inaczej działać, gdy błonnik wkracza na scenę, dlatego pamiętajmy o tym. To wszystko sprawia, że istotne jest, abyśmy świadomie dobierali naszą dietę, zwłaszcza gdy codziennie zażywamy różne leki. Poznając te interakcje, możemy lepiej dostosować dawki leków i planować nasze posiłki, by wspierać zdrowie i efektywność terapii. To nic innego jak sztuka równoważenia składników naszej diety z potrzebami naszego organizmu. Na koniec Wam chcę omówić kwestię węglowodanów w kontekście właśnie błonnika, bo wiele osób myśli, że błonnik to tylko węglowodany. No nie do końca tak jest, bo będąc nawet na niskowęglowodanowym żywieniu jesteśmy bez problemu w stanie dostarczyć tej ilości błonnika, zarówno rozpuszczalnego, jak i nierozpuszczalnego, który pomaga produkować nam krótkołańcuchowe kwasy tłuszczowe, czy maślany, czy octany, a to właśnie jest cała magia wcześniej wspomnianych tych wszystkich informacji. Układ odpornościowy, mózg, serce, jelita, to wszystko działa pozytywnie. Dlatego też mówię, bo ta narracja na temat węglowodanów jest taka, że z jednej strony są osoby, co mówią, że można jeść do bólu. Z drugiej strony znowu są tylko keto świry. Dlatego ja chcę, żebyście znaleźli ten złoty środek, Też pamiętajmy, że przemysł rolny jest ściśle powiązany z rekomendacjami ilości węglowodanów, a one są przesadzone, bo umówmy się, to są dawki dla osób siedzących, które de facto powinny być rekomendowane dla osób aktywnych fizycznie, czyli jeżeli ktoś jest aktywny fizycznie i trenuje 4-5 razy w tygodniu, czy nawet 3, no to te 35, 40, pod 50% dziennego zapotrzebowania może dostarczać z nieprzetworzonych węglowodanów jak najbardziej, ale osoba siedząca, nie uprawiająca aktywności fizycznej, no to taka osoba no nie potrzebuje aż tyle węglowodanów, więc pamiętajcie o tym, bo to jest bardzo istotne. Ten temat szerzej omówiłem na platformie motywator.tv. W ogóle jeżeli chcecie diety dopasowane w styl niskowęglowodanowy, to też macie tutaj generator posiłków, to jest mój autorski generator, tam możecie sobie podać wiek, wzrost, wagę, cel, czy to odchudzanie, czy budowanie masy mięśniowej i te wszystkie posiłki zostaną dopasowane pod Was. No i oczywiście w tym macie również pakiet premium, infografiki, e-booki, audiobooki, kursy wideo, cały kombajn do zmiany nawyków żywieniowych. Wszystkie informacje macie w opisie pod filmem. Do zobaczenia, widzimy się niebawem.